Drodzy pracownicy, drodzy studenci, mija nam następny rok, 2021 naszego życia, podszyty niestety pandemią. Tutaj na wstępie chciałem wszystkim serdecznie podziękować za ten rok, za tą wytężoną pracę, za to, że daliśmy radę w tym trudnym czasie prowadzić dydaktykę bez zakłóceń, za to, że prowadziliśmy badania i udaje się nam cały ten cykl, do którego jesteśmy zobowiązani, prowadzić zgodnie z przepisami, zgodnie z zasadami. Zbliżają się święta, święta Bożego Narodzenia. No i tutaj chciałbym życzyć wszystkim wesołych świąt, świąt spędzonych w rodzinnej, domowej atmosferze, świąt bezpiecznych, które umożliwią spotkanie się w rodzinie. Dlatego też tu chciałem nadmienić, że jeśli jest możliwość, to zachęcam oczywiście do zaszczepienia się, aby zmniejszyć populację wśród nas osób niezaszczepionych, co się generalnie podniesie na poziom naszego bezpieczeństwa. Ci wszyscy, którzy mają rodziny pływające, chciałbym, aby pamiętali o nich, aby ten talerz pusty dla nich stał przy stole, aby nie zapominać i złożyć również życzenia. W związku z tym również im składam życzenia, zarówno studentom, jak i pracownikom, którzy obecnie są na morzu. Zaś w nadchodzącym roku 2022 życzę nam wszystkim, aby pandemia się skończyła, abyśmy wrócili do normalnej pracy, abyśmy się mogli spotykać i nie organizować naszego życia akademickiego pod wirusa, tylko pod proces dydaktyczny i naukowy.